Myślisz, że wiesz, dlaczego malujesz jajka na Wielkanoc? Albo zapalasz znicze na grobach bliskich? W naszej kulturze kryje się opowieść. Głębsza i o wiele starsza niż mogłoby się wydawać. To podróż do korzeni naszych obyczajów. Miejsce, gdzie słowiańska duchowość spotyka się z chrześcijańskimi świętami. Odkryjemy razem, jak prastare wierzenia naszych przodków zostały przetworzone i wplecione w kalendarz, który znamy dzisiaj. Zapraszam Was w podróż, która pozwoli nam lepiej zrozumieć, skąd pochodzimy i kim naprawdę jesteśmy. Naszą podróż zaczniemy jesienią, gdy świat powoli zamiera. Wszyscy znamy ten widok. Cmentarze rozświetlone tysiącami drżących płomyków. Ale ten gest, który wykonujemy co roku, ma o wiele starszego przodka. Święto zwane dziadami. Dla naszych słowiańskich przodków to był magiczny czas. Noc, w której granica między światem żywych a zaświatami stawała się niezwykle cienka. Wierzono, że dusze przodków powracają, by znów być wśród swoich. Czekała na nie uroczysta uczta, a w domach szeptano opowieści o tych, którzy odeszli. Ale jak dusze miały odnaleźć drogę w mroku? Tu kluczową rolę odgrywał ogień. Potężne ogniska płonęły na rozstajach dróg, by oświetlić im drogę i ogrzać w chłodzie zaświatów. I tu kryje się tajemnica. Ten mały płomyk znicza to nic innego jak bezpośrednie echo tamtych prastarych ognisk. Gest, który przetrwał tysiąclecia. Kościół, widząc siłę tej tradycji, zaadaptował ją, a my, oddając cześć zmarłym, wciąż rozniecamy ogień dla naszych dziadów. A co działo się, gdy mrok i chłód stawały się najgłębsze? W najdłuższą noc roku nasi przodkowie nie poddawali się ciemności, wręcz przeciwnie, świętowali. Wierzyli, że właśnie wtedy słońce odradza się i powoli zwycięża zimę. To były szczodre gody, czas radości i potężnej magii. Wyobraźcie sobie grupy kolędników wędrujące od chaty do chaty z życzeniami, niosące ze sobą symbole płodności i szczęścia. Gościnność i dzielenie się tym, co najlepsze, były wtedy świętym obowiązkiem. I tu odnajdujemy kolejne echa. Ten piękny zwyczaj łamania się opłatkiem to nic innego jak pozostałość po prastarym rytuale dzielenia się chlebem obrzędowym. A dwanaście potraw na wigilijnym stole? Dla Słowian każda potrawa była symboliczną ofiarą i prośbą o pomyślność na każdy z dwunastu miesięcy roku. Magiczna uczta, która miała zapewnić, że dom nigdy nie zazna głodu.
Współczesne Boże Narodzenie wchłonęło te odwieczne zwyczaje, bo duch szczodrych godów, duch nadziei w sercu zimy okazał się nieśmiertelny. Ale zima to nie tylko mrok, to także oczekiwanie na pierwszy grom. W połowie drogi między zimą a wiosną nasi przodkowie z niepokojem i nadzieją patrzyli w niebo. To był czas gromnicy, czas wyczekiwania na pierwsze wiosenne burze i na powrót Peruna, potężnego boga gromu. Jego grzmoty były zwiastunem końca zimy, ale budziły też lęk. Jak więc zjednać sobie jego łaskę? Odpowiedzią był mały, osobisty płomień świecy. Wierzono, że gromnica postawiona w oknie podczas burzy ma moc odwrócenia uderzenia pioruna i odgonienia demonów choroby. Ten potężny symbol nie mógł zniknąć. drugiego lutego Kościół obchodzi święto Matki Bożej Gromnicznej, adaptując prastare święto światła. Błogosławione tego dnia świece mają chronić dom przed burzą i wszelkim złem. Dokładnie tak, jak tysiące lat temu. Zatrzymajmy się na moment w naszej podróży. Jeśli te zapomniane opowieści Was fascynują, proszę zostawcie subskrypcję. To dla mnie krótki, ale potężny sygnał, by odkrywać więcej takich tajemnic. Dziękuję. A teraz, gdy zima ostatecznie chyli się ku końcowi, zobaczmy, jak nasi przodkowie witali prawdziwą eksplozję życia. Wreszcie nadchodziła wiosna. Nasi przodkowie świętowali ją podczas jarych godów, święta odrodzenia i zwycięstwa życia nad śmiercią. W tym radosnym czasie pojawiały się dwa potężne symbole. Pierwszy z nich mieści w sobie cały wszechświat. Jajko. Dziś malujemy je na Wielkanoc, ale dla Słowian ten gest miał głębokie, magiczne znaczenie. Pisanki to nie były zwykłe dekoracje, to były zaklęcia zamknięte w skorupce. Każdy wzór i kolor miał zapewnić zdrowie, płodność i ochronę. Drugi symbol to woda. Znamy go jako śmigus dyngus. Ta zabawa ma korzenie w prastarym obrzędzie oczyszczenia, który miał zmyć zimowy brud i pobudzić siły witalne. Wielkanoc, celebrująca zmartwychwstanie, w naturalny sposób wchłonęła te symbole. Malowane jajko stało się symbolem nowego życia, a woda przypomina o duchowym oczyszczeniu. Choć kontekst się zmienił, przesłanie o odrodzeniu pozostaje niezmienne.
W sercu lata, gdy dzień jest najdłuższy, nadchodzi ona, najkrótsza i najbardziej magiczna noc w roku. Noc Kupały. Czas niczym nieskrępowanej radości, święto miłości i płodności. Tej nocy dwa żywioły, ogień i woda, zyskiwały niezwykłą moc. Płonęły ogromne ogniska. Skok przez płomienie miał oczyścić z chorób i nieszczęść, a zakochane pary skakały razem, by zapewnić sobie trwały związek. A na wodzie unosiły się wianki, plecione przez panny jako wróżba na przyszłość. Ta barwna tradycja była zbyt silna, by ją wykorzenić. Kościół ustanowił w tym czasie Wigilię świętego Jana Chrzciciela. Tak narodziła się Noc Świętojańska. Jednak pod chrześcijańską nazwą wciąż drzemie ten sam prastary duch Kupały. Celebracja życia, miłości i mocy natury w jej letnim apogeum. Gdy lato chyliło się ku końcowi, nadchodził czas zwieńczenia całorocznej pracy. Czas dożynek. Radosny moment dziękczynienia zarówno bóstwom, jak i samej Matce Ziemi za obfitość jej darów. Centralnym punktem obchodów były barwne procesje z misternie plecionymi wieńcami ze zbóż, symbolem zebranych plonów. W domach wypiekano pierwszy chleb z tegorocznej mąki, którym dzielono się uroczyście, podkreślając jedność wspólnoty. Ten piękny zwyczaj idealnie wpasował się w chrześcijański światopogląd. Współczesne dożynki, podczas których wierni składają przed ołtarzem dary ziemi, są bezpośrednią kontynuacją słowiańskiego obyczaju. To piękny przykład, jak uniwersalna potrzeba podziękowania za plony przetrwała wieki, zmieniając jedynie swój duchowy adresat. Ale sedno pozostaje to samo. Wdzięczność za chleb. Jestem ciekaw, która tradycja zaskoczyła Was najbardziej. Dajcie znać w komentarzu i do zobaczenia w kolejnej opowieści.